A żeby było pięknie, musi być burdel. Cześć! Mamy dzień ósmy.
Cześć.
Rozkmina przy bóle z ketchupem. Malowania ciąg dalszy. Pomalowaliśmy trzy pokoje, mamy już zrobione. Korytarz, drugi raz kolor, jeszcze tylko raz, co za chwilę bierzemy. Salon, kuchnia, dopiero pierwszy raz kolor. Ale myślę, że jeszcze dzisiaj zrobimy po raz drugi i to będzie na tyle. Nie dam rady ruszać rękami. Naprawdę jest ciężko. Kto przeżył i robił to, ten wie. Od godziny czwartej czterdzieści na nogach. Po szóstej rano wyjechałam, żeby tu dojechać. Otworzyć dla fachowców. Górę mamy już prawie całą w płytach karton gips. Więc panowie, mam nadzieję, że dzisiaj skończą, a jutro e, zaczną szpachlować. A my w następnym tygodniu będziemy mogli wchodzić i malować górę, a panowie schodzą i układają panele. Dzieje się, dzieje się na ostro, latanie po sklepach, Bricoman i Castorama, mój drugi dom. Smacznego!
Każdy fachowiec tak jadł. Tylko jeszcze brakuje kiełbasy, ja jej nie jem. Ostatni kęs, najlepszy.
Wszyscy się ze mnie śmieją, z mojego stroju. A to jest super, ja go ściągam. Nie jestem brudna. Włosy są czyste. Wyglądam jak plemnik, ale to nic.
Co ty robisz?
Maluję.
Sufit jest mój.
No hej, jakby nie było, dół mamy prawie skończony, oprócz tego dziada.
Ale jego jeszcze musimy zatrzeć i dopiero zaczniemy malować. Ale myślę, że to już będzie pikuś. E, dół wygląda tak. Salon, farba jeszcze mokra, bo dosłownie dziesięć minut temu skończyliśmy malować trzecią warstwę. Kuchnia. E, nie malowaliśmy wszystkiego, tylko sufit i tą ścianę, bo tu będzie pełna zabudowa, więc zostawiliśmy tylko grunt. Więc tak to wygląda. Tu mamy korytarz. Ta ściana będzie w czerni. Mam fajną farbę, za chwilę Wam pokażę. A czarna farba Primacol Decorative Let's Shine. Czarna ze złotym brokatem w środku do zmieszania. Mam nadzieję, że będzie fajnie wyglądać na tej ścianie. Ta ściana jest pod zabudowaną szafę, więc też się nad nią nie rozczulaliśmy. Klatka schodowa skończona. Tu będzie piękna tapeta, więc zostawiliśmy tylko grunt. Pokój gotowy w kolorze. Ten też jest gotowy. I ten jako nasza stołówka tymczasowa.
Baza wypadowa, stołówka tymczasowa.
Dokładnie. Jak się czujesz, Piotruś?
Zmęczony.
Tak, ale szczęśliwy?
A jak?
Super. Chodźcie, pokażę Wam górę. Panowie skończyli płytowanie. Miejmy nadzieję, że poniedziałek, wtorek zarzucą gips i też będziemy mogli już tu malować. Aczkolwiek już zaczyna to wyglądać. Umówieni jesteśmy ze szklarzami. Mają przyjechać i wymierzyć szyby, lustra na wymiar już na początku następnego tygodnia, więc będzie się działo.